Cześć ocalali, z tej strony Valencianistas. Pamiętacie ostatnie filmy, w których mówiłem, jak łatwo można zrobić dużą ilość punktów w wydarzeniu fazy przygotowań State versus State w środy i czwartki? To były filmy mówiące o ilości punktów zdobytych, a raczej zrobionych, za pomocą trenowania oddziałów w środę oraz atakowaniu zarażonych w czwartek. W piątek i część soboty przed nastąpieniem fazy wojennej State versus State jest również jeden trik do zrobienia, który sprawi, że punkty będą zdobywane jak dzikie. Chodzi oczywiście o zużywanie plazmy. Ale nie byle jakie zużywanie plazmy. Chodzi o plazmę zieloną, czyli tę ekonomiczną, która służy tylko i wyłącznie do badań nad jednostkami T jedenaście. Ale jak to? Po co? I dlaczego ktoś, kto ma jednostki T dwanaście, ma skupiać się nad badaniami jednostek T jedenaście? Czekałem na te pytania. Bo właśnie tutaj tkwi całe piękno, cały trik związany z punktami za zużywanie plazmy w ostatniej fazie przygotowań State versus State. Chodzi o to, żeby zostawić sobie chociaż jedno badanie, jakiekolwiek, dotyczące jednostek T jedenaście. Najlepiej niech to będzie badanie dziewięć na dziesięć, ponieważ zużywa najwięcej plazmy. W wydarzeniu State versus State fazy przygotowań zielona plazma jest liczona tak samo jak plazma zwykła, czyli ta niebieska. Za zużycie jednej jednostki zielonej plazmy otrzymuje się tyle samo punktów, co za zużycie plazmy normalnej, standardowej. Cały trik polega na tym, że z codziennego polowania na zombie z radaru możemy ze skrzynki otrzymać jedną niebieską lub dwie zielone. Otwierając badania jednostek T jedenaście i anulując je po chwili, otrzymujemy połowę zainwestowanej zielonej plazmy. Idąc od słów do czynów. Mając na przykład odłożone tysiąc sztuk zielonej plazmy, możemy rozpocząć badanie za ponad pięćset sztuk plazmy oraz anulować je, a gra wróci nam dwieście pięćdziesiąt sztuk plazmy. Zostanie nam siedemset pięćdziesiąt zielonej plazmy. Następnie ponawiamy ten krok kolejny raz, rozpoczynamy badanie i anulujemy je zaraz potem. Po raz kolejny zużywamy, w cudzysłowie, ponad pięćset sztuk plazmy, a gra wraca nam połowę z tego w momencie anulowania badania. Warto powiedzieć, że punkty zdobyte w wydarzeniu fazy przygotowań State versus State nie cofają się tak jak zwrócona nam plazma. Możemy nabijać punkty tak długo, dopóki starczy nam zielonej plazmy, nie zużywając zwykłej plazmy, którą na pewno mamy przeznaczoną na inne cele.
W ten sposób szybko i stosunkowo tanio, ponieważ plazmę zdobywamy eliminując codziennie zombie z radaru, możemy w kolejnym dniu zdobyć dużo punktów do wydarzenia State versus State. Pamiętajcie jednak, że trzeba mieć co najmniej jedno badanie nad jednostkami T jedenaście niezrobione, żeby móc używać tego triku. Co myślicie o tym sposobie? A może macie jakieś swoje tajne triki, żeby punktować wyżej, szybciej, taniej? Dajcie znać w komentarzach. Cześć!